Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Jak zawsze znajdujemy się w grze Shakes and Fidget. Po raz kolejny na Glass Canonie, tak, dokładnie tak, wraca. Dzisiaj nagrywam, jest niedziela. Dostaniecie odcinek poprzedni z Glass Cannona właśnie na niedzielę, a ja wam nagrywam kolejny odcineczek, który opublikuję prawdopodobnie we wtorek, a następny opublikuję w piątek. Coś tak mi się zdaje i wtedy sobie też rozlosujemy grzybki na Twitchu podczas transmisji live. Dobra, ostatnim razem trochę tutaj poklikaliśmy, 281 poziom jest tutaj wbity aktualnie, a ręka prezentuje się na ten moment tak, pozwólcie, że ja sobie to doklikam. Mamy tutaj troszeczkę, no dalej nie mamy tej ulepszonej jakości razy 2, jest to trochę uciążliwe, że tak powiem, ale już tutaj powoli, powoli do przodu idziemy. Zaraz wam pokażę, jak też wygląda twierdza. Twierdza na ten moment wygląda tak, no w tą akademię powinien trochę pójść, ale wolałem iść w skarbiec aktualnie, więc skarbiec dyszka, twierdza buduje się na 13, kwatery 12, no i kopalnia dyszka. Tutaj znowuż mamy po 11, to się buduje też na 11. <clears throat> Ekstraktor dusz. Dobra, no to chyba tyle z tych takich podstawowych informacji. Przejdźmy sobie od razu do klikanka. Dobrze, zatem wchodzimy sobie do strefy. To chyba w ogóle jestem w stanie zamknąć już dokładnie tak, żeby mi to nie przeszkadzało. Wchodzimy sobie do strefy mroku i klikamy, klikamy. Możemy tutaj przeklikać, czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć przeciwników. Dobra, to jedziemy. Tutaj padają nam jak muchy w smole, elegancko. 2, 8, 3 i jeszcze jeden przeciwnik. A jeszcze jeden oprócz tego. Dobra, jeszcze tego jesteśmy w stanie kliknąć i lecimy do strefy światła. Roztańczony grzybulec. Tutaj nas wita. Płatna strzała 285. No wydaje mi się, że dzisiaj 300 poziom jest jak najbardziej osiągalny. Cyk, jedziemy. Następny i następny wariacik tutaj nam pada. Elegancko. 86. wieża padła. Tak więc strefa światła. Strefa światła, dom strachów. Pyk, też nam powinien tutaj paść. Sztućcowa głowa. Na totalnej S-sie. Znowu to nagrywam z rana, jestem troszeczkę jeszcze przymulony, ale no, jak się nie zabiorę do nagrywania, to znowu nie będzie odcinków przez tydzień. Dobra, pyk. Zamykamy chyba sobie tak. Zamykamy sobie całą piramidę. Szaleństwa. Back, pac po Enkesu. Niesłychane. Dobra, tutaj dla Magusia pasek plus 32, spoko. Zamieńmy mu to. Brońka plus 49, też jest very nice, very good. Pyk. No tutaj plus 47, a nie mam tych. Brońka na Kunegundę, poczekajcie, plus 35, ok.
Niech ma. Plus 64 to ulala. Marcin Bocian ze mnie dumny. Wszystkie staty to nie bardzo. No i co tutaj mamy na Inta dla maga? Plus 48, ok. Dajmy mu to. Pierek plus 29, ok, ok. No i to chyba podmieniam. To podmieniam plus 47 wszystkiego, tu tak czy siak jest mega dużo. Dobrze, zatem wracamy i zamykamy strefę mroku. Dobra, Ash totalne. Co my tutaj mamy na siłę dla Barbarossa? Plus 28. Tutaj plus 20. Dobra, też niech tutaj chłopak coś ma od życia. Pyk. No i dobra, no i dobra, dobra. Co my tam dalej mamy? Szkoła magii. Szkoła magii w strefie światła. To jest tu. To jest to. Pada nam elegancja od strzała. Wracamy sobie do wieżycy. Nagrywa się to? Nagrywa, dobra, pozdro. I wracamy. Dom strachów, dom strachów, strefa światła. Let's go. Siedzi Skibidi. Idziemy sobie do Esterosu. Esteros też nam powinien paść, dokładnie tak. Wracamy tutaj do szkoły magii. On też nam pada i następny jest Hemoridor i 13 piętro. Zamykamy sobie w ogóle 13 piętro i jest całkiem sympatycznie. Ile na tego wariata mamy? 10% i on nam jeszcze nie padł. O, dziękuję. Dobra, Hemoridor zamykamy. Znaczy zamykamy, Boże. Przeklikujemy i zamykamy sobie 13 piętro w strefie światła. Włodzimierz Motowładny. Proszę bardzo, na totalnej Essuni. Dokładnie tak. Odblokowujemy do tego siedzibę główną Playa Games. I co my tam dalej mamy? Wieżycę. Idziemy sobie do wieży w takim razie i klikamy sobie wieżę. O, brońka dla Kuni, jeszcze lepsza jakaś tam poleciała, 88. Teraz mamy Tawerna Mrocznych Sobowtórów znowu. Tak więc przeklikajmy. Cyk, dokładnie tak, 290 dobity. Teraz Dom Strachów, Drakulos nam również pada. No i aktualnie skończyły nam się procenty. Ewentualnie tornadkiem chociaż jeszcze jeden poziom sobie dobić. Wiecie, o co chodzi? Dobra, 291 siedzi Skibidi. Posprawdzajmy, co tutaj dostaliśmy. Plus 38, ok. Do podmiany. To jest wszystko dla maga. No i tutaj plus 10, lepsze staty. Dobra. To sobie sprzedajemy oczywiście. Idziemy na maga, no to będzie wiadomo, że będzie lepsze. Tak więc tak zróbmy. To jest syf, więc sobie to rozmontujmy. To również syf. I to już jest very nice, very good. Dobrze, zatem trzeba by było się tutaj przebrać, żeby coś poklikać. Ja was nie będę męczył tym przebieraniem. Widzimy się za moment. Dobrze, ja już tutaj wszystko sobie wyfarmiłem. Dobra, pozamieniamy sobie oczywiście wszyściutko. Plus 46 te itemki dają. No, mniej więcej plus 40, nie? Cyk, cyk.
Tutaj plus 51, plus 47, ale broń. Broń plus 130, elegancki rozrzut. Między innymi też zrzuciłem do toalety i zamieniłem broń na Barbara oraz Magusiowi też tutaj dałem brońkę. Dawało mu tutaj plus 117 damage'u, no to grzechem by było tego nie wymienić. Dobra, brońkę podmieniamy, lepsza runka, lepsze wszystko. Dobra, poczekajcie, może ja tutaj potrzebuję klucza do lochów nowego. 420, tutaj siła najsłabsza. 315, dobra, to na S 509. Może nam coś tutaj poleci, wiecie, jakiś... Powinien nam polecieć bynajmniej, tak mi się wydaje. Czekajcie, strefa mroku. Strefa mroku. No powinien mi tutaj polecieć, nie? Znajdź klucz w kopalni. I dobra, mamy kluczyk. Tu sobie odbierzmy. Pyk. Kluczyk nam poleciał i dobra, możemy sobie popodmieniać już wszyściutko. 308, 321, 332. 332 do broni. Ale, chwila, chwila. Najpierw pozamieniajmy sobie runki, bo ja tu zaraz, kurczę, odwalę manianę. Więc zamieniajmy sobie runy. Ej, pyk. Żeby tutaj nie naszpącić za bardzo. By runy były. Dobra, runy są, to już teraz możemy sobie szpącić tutaj na spokojnie. 3, 3, ileś tam było, nie? W czym to było? Tu było, dobra. Odzyskajmy gema, dajmy go tutaj. No i reszta to już jest whatever, gdzie to będzie, nie? Dobra, skibidi. Pyk. To sobie dajmy tu. To tutaj. To tutaj. No i to jakoś idzie powolutku, powolutku, ale już na bank jestem mocniejszy, dużo mocniejszy, nie? Zaczarujmy sobie to przy okazji, tak więc cyk i cyk, zaczarowane. A i nie stać mnie na nic. Nie mam golda. Okej, dobra, ale to za to poulepszajmy sobie i te maski. Nie wiem, razy 5 póki co. Nie wiem, ile mam surowców, że tak powiem. Nie chcę tutaj odwalić sraczuszki, żeby mnie nie było stać na ulepszenia. Oj, chyba więcej nawet niż 5 będę mógł, dużo więcej, dobra. Tak więc okej. Nie wiem, razy 7 póki co, spróbujmy. No tyle, ile się uda razy 7, to zrobię razy 7, nie i o. No i na tym zakończymy. No niestety surowców tutaj nie mam za dużo, mówi się trudno. Czekajcie chwilę. To mam, to mam, to mam. Kółkiem zakręciłem.
No coś bym zrobił, żeby golda mieć. No dobra, przeklikam sobie lożki, tak więc, bo chciałbym im poczarować te bronie. No tego nie mogę wywalić, co tutaj mam, ponieważ w ekwipunku oczywiście, ponieważ jest to moje EQ do expa, a będę musiał jeszcze dzisiaj awkę zrobić, ze względu na to, że mam pupile do zgarnięcia. Oj, nie EU18, tylko EU6, a raczej który to był dzisiaj w niedzielną noc? O, tego Katabasa, a on jest z Inty, więc mi się przyda. Dodatkowo jeszcze dzisiaj sobie poklikamy pupile, nie? Tak więc dobra. SF Tools ogarnięty i wchodzimy sobie od razu twierdza. 4 poziomy twierdzy od buta nam tutaj siadają. 292, no 300 to jest chyba formalność, że tak powiem. Dobra. Wchodzimy sobie dalej. Wieżyca, pyk. Wieżyca nam tutaj siedzi. Co dalej mamy? Dalej mamy znowu twierdzę w strefie mroku, więc my sobie przeklikajmy. Siódmy do ósmego przeciwnika włącznie. Dobra. Twierdza siedzi i teraz tawerna mrocznych sobowtórów w strefie światła, więc jedziemy z karczmarzem. Dobra, Skibidi siedzi nam. Znowu wieża. No i tak będziemy sobie skakać. O, Back PNKS-u, niesłychane. Plus 4, no to nie. Na siłę. Tutaj oczywiście, że tak. Tutaj trzeba. Klata od razu plus 5, 5, też spoko. Pyk, butsy plus 57, również spoko. Tutaj na zręczność, tu są wszystkie staty, to nie, to w ogóle do kociołka. Zręczność, zręczność, wszystkie staty i wszystkie staty. Ok, sprawdźmy. Kunia 80 coś i 12, to nie będziemy jej podmieniać. Na razie sobie to rozmontujmy. Dobra, wieżyca, tak jak mówiłem. O, Essa padła nam na strzała. Idziemy do strefy światła. No tak jak mówię, no troszeczkę sobie poskaczemy do domu grozy. Siedzi nam tutaj Skibidi. Od razu tutaj mamy dwa piętra Esterosu. Pyk. I Górołaz to oczywiście blok 297, no coraz bliżej. Lecimy do strefy światła i zamykamy sobie już twierdzę. Cyk, posępnego czerepu od buta. Dobra, siedzi. Co tam dalej mamy? Co tam dalej mamy? Czekajcie sobie, przewinę. O. I idziemy do strefy światła. Szkoła magii nam tutaj pada. Na ilu procentach szkoła magii miała? Na 15,42. No to okej, dobra. Teraz lecimy do wieżycy znowu i tak sobie skaczemy. Dobra, wieża to jest totalna essa. Znowu szkoła magii i po tym dom grozy. No ja się tutaj muszę posiłkować tym SF Toolsem, bo aż takiej dobrej pamięci nie mam. No i proszę bardzo, fantastyczny kolekcjoner, uzupełnij klaser w 90%.
Komentarz za to się należy, pozdro. Tutaj Dom Strachów. Kolejny epicek nam tutaj poleci z Domu Strachów na totalnym chillku. Hemoridor tym razem. Dobra, Hemoridor i znowu Dom Strachów. Proszę bardzo. I później już wieżyca. Wieżyca, tak, dokładnie tak, wieża. Dobra, ja sobie tutaj buchacza zaciągnę. Tak więc lecimy do wieży i klikamy wieżę. Przebrałbym się chyba na 300 poziomie, a zresztą zobaczymy, jaki poziom uda mi się dobić, zanim tam będę klikał, ale no, planowałem dzisiaj dobić ten 300, wydaje mi się to jak najbardziej realne. Dobra, to mamy, <laughs> to mamy zrobione. Siedziba główna Playa Games, o, proszę bardzo. Atakujemy sobie na 6%, więc 300 wbity, 300 osiągnięty. 300 osiągnięty. Proszę bardzo, proszę pogratulować w komentarzu, że jestem totalną sigmą. Dobra, wierzchołek góry lodowej osiągnij poziom 300, również odblokowane. Essa totalna. Dobra, co my tam dalej mamy? Ich przeklikaliśmy, znaczy ją i idziemy sobie tutaj. Znowu plecak pełen kesu. Niesłychane, plus 57 od buta wymieniamy. To jest na inta dla Magula. To nie. Plus 14 to nie. To wszystkie staty, wszystkie staty. Hełmik chyba dopiero co wymieniałem. Dobra, to pozbądźmy się. Tutaj sprzedajmy. Pozbądźmy się. Siła. O, kurde, faja, 101. Niesłychany achievement. Putki chyba przed chwilą patrzyłem, plus 10. Również sprzedajmy, niepotrzebne mi to jest. Na czym ja skończyłem? A, tego dziada musiałem przeklikać, tak więc let's go. Przeklikajmy tego katabaska. Na niego mamy o dziwo 3% tylko, nie? O, 3% i później już nie mamy za bardzo takich procentów, żeby klikać. Jeszcze wieżę jesteśmy w stanie tutaj kliknąć na szybkości. I co? I trzeba szukać nowego klucza do strefy mroku, nie? Tylko tą wieżę sobie jeszcze przeklikajmy może. Chociaż wieża nie da mi levela, no ale i tak padła, więc spoko. Tutaj co dostaliśmy? Do kogo? Na siłę, ale to przed chwilą wymieniałem, więc dobra. <clears throat> Czekajcie, muszę pomyśleć, co ja mogę zrobić. Na pewno ulepszyć rękę. Co ja mogę zrobić? A, wykopać kluczyk do strefy mroku. Okej, zróbmy reloga i to tutaj trzeba było, bo mimo tego, że ja miałem milion kont. Dobra, o, to jest cyrk grozy dopiero, więc spoko, może lepsze gemy nam jakieś polecą. O, na przykład takie, ale to już będę dawał nie na siebie, tylko na moich kompanów, bo oni na przykład nie mają w ogóle. Kunegunda ma tutaj jakieś black gemy, tutaj dla Magusia też damy jednego black gema i temu wojowi też dajmy jakieś black gemy, to sobie po prostu posprzedawajmy. Wejdźmy tutaj i poczarujmy im to i to. Tutaj brońki i dobra, let's go.
U siebie mam wszystko poczarowane, mam nadzieję. U siebie mam też poczarowane to, co chciałem. Zatem idźmy sobie w ten tornadko jeszcze, póki jest opcja, bo na punk jest opcja, żeby je sobie poklikać. Zaś będzie długi odcinek, nie? Bo tego klikanka na tych serwerach zazwyczaj jest mnóstwo, nie? Na takim starym serwerze, jak sobie zaczynasz, gildia daje 50% dodatkowego damage'a <laughs> z portalu gildyjnego, no coś wspaniałego. Ale to inaczej by mi się nie opłacało tego Glass Cannona robić po prostu. Szybko to posprzedaję. Sobie. No i coś tutaj sprzedałem, ale klasyczek, dobra, no trudno. No trudno, znajdzie się jeszcze może. Dobra, jedziemy, jedziemy. Dopóki jeszcze tak w miarę nam padają oczywiście, no to będę to cisnął. To bez dwóch zdań. Golda trzeba ładować w staty. O, epicka dostaniemy, super. Super epic. No, czyżby bloczek? Czyżby bloczek? A jednak nie. Ale te wojowniki to są takie dziady. 302 poziom osiągnięty. Mamy jeszcze pupile do kliknięcia. Też całkiem sympatycznie. Ale pupile to chyba sobie zostawię na koniec, jak już będę miał dobijać sobie level, bo nie będzie mi chciało nic spaść, nie? No tutaj też była bliska próba. Dobra, siedzi. Backpack znowu pełen. Sprzedajemy wszyściutko. Nie pamiętam, na jakim levelu się przebierałem. Kurde, a dobra. Bo będzie mnie to tylko mylić. Dobra, to już za golda sobie zostawiam. I wracamy do strefy mroku. Do strefy tornada. <laughs> Burzowa atmosfera. Dobra, no tutaj już chyba dupa blada. O, była bliska próba, była bliska próba. Totalnie była bliska próba, nie? Jeszcze tak sportowe, 50 grzybka w niego, jak nie padnie, no to idziemy na SF Toolsa. Oczywiście, jak to powiem, to zawsze się tak stanie. To na niego może 50 grzybków sportowych. No, bliskie próby są, nie? Jest zawsze szansa, pamiętajcie, wydupczyć szympansa, ale kto wie, jak to się zakończy. No, coraz bliżej, coraz bliżej. No i dobra, 50 grzybków nam podło i on nie podł. To lecimy w SF Toolsa. Idziemy farmić levele, może jeszcze się raz przebiorę, zobaczymy, przyciśniemy tego levelka trochę. A EU18 klikam, matko bosko, nie EU18, tylko EU6, no bo kurczę, wystartował ten serwerek, ostatnio na streamie sobie coś tam progresowaliśmy. Kurczę, no powiem wam, że procenty to są eleganckie. Eleganckie są, kurde, faja, dobra. Ile możemy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No dobra, na strzała zamykamy cały cyrk. Więc spoko. 303 już za nami. Okej.
Cały cyrk jest do zamknięcia. To jest czwarty przeciwnik. Dobra, 26% i on tak długo padał? Niesłychane. Żartowniś Bronek, dobra, nie, chyba nie nadążam sprawdzać. Tutaj mamy 10% tylko, uwaga. Na następnego mamy tych procent 46 w ogóle, XD. A, bo to mag, no dobra. To ma jakiś sens. I tutaj mamy 5% niecałe, 4,93. Więc wiecie, trzeba być ostrożnym. No ale padł, padł. To się liczy, nie? Wiadomo. Dobra, zręczność dla Kunegundy, no na bank, dobra, to już widziałem, że to jest do podmianki, to się pozbądźmy, pozbądźmy. Pozbądźmy. Buty, maga, słabe. To było wymieniane, to jest na Barbara, to na Kunegundę. Barbara, szósteczka. Dobra, pozbądźmy się tego pieruństwa. Dobra, co my tam mamy? Jeszcze raz odpalamy SFToolsa. Zobaczymy. Klikando totalne. Ale lubię sobie podusić enterek. Ulala. Dobra. Mamy tutaj jeszcze kilka lożków do kliknięcia w strefie światła. Walkirię na pewno jesteśmy w stanie przeklikać. Później jesteśmy w stanie przeklikać Helkę. I wieża w sumie nam zostaje i to tyle, nie? Walkiria, Helka i wieża na 94 poziomie i chyba trzeba będzie się przebrać. No ewentualnie może jeszcze te pupile, żeby level dobić jakiś, nie? Tak więc idziemy do wieży i na wieżę mamy tych procent 3,68, a później mamy 0,5%. To wiecie, albo czekajcie, czekajcie, bo ja źle popatrzyłem, mój błąd, mój błąd. Dobra, Dom Grozy mamy tutaj przecież jeszcze i uhonorowaną szkołę magii. Dobra, to dobijemy sobie ten 309 poziom, a jak nie, to są pupile, nie? I Essa. Na niego ile jest? 2,62. No nie są to za duże procenty, ale jakby to pewien gracz Shakes and Fidget powiedział 2%, to jak za darmo. Klikamy. No ale widzicie, no ten maguś to jest taki kurczę albo dupnie, albo nie dupnie, nie? No i dupnął. No i dobra, pupilki, nie? Tutaj pupilki to chyba nawet bez skana. Albo wiecie co, ze skanem. Zróbmy to ze skanem. Zróbmy to profesjonalnie. Poproszę taśmę profesjonalną. Pet Simulator, pyk, EU6. Zobaczmy. Zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Ile, jakie procenty. No będę musiał to tak czy siak przeklikać. Dobra, mamy tak, więc zaczynamy sobie od wody.
Dobra, siedzi. Teraz światełko. Ptasia trzeba złapać. Później w czwartek, żeby już sobie w niego iść. Kogieniut. No, 0,72% na tego na Lila Rysia. To trochę bryndza. Dlatego chyba jeszcze to przeklikamy. Dobra, tego już nie muszę łapać. Okolaka, czy tam zakolaka, zwał jak zwał. Jeszcze tego sobie tutaj klikniemy i wiki jadło sobie odblokujemy jeszcze. I na tego Lila Rysia mam niespełna 1%, nie? To może jak sobie dozbieram tych minionków w tygodniu, to te procenty mi się znacznie zboostują, bo to zawsze tam jakiś większy procent. Dobra. Ziemią tutaj. Pyk, 2%, no 2%, o widzicie, 2% to siada jak za darmo. A może spróbujmy tak z kilka sportowych, 100 grzybków sportowych na niego, nie? Zobaczymy, czy nam padnie. Żeby sobie tutaj już mieć wszystko z głowy i na chillku pełnym zbierać nowych potworzaków, nie? Zobaczymy. No jak mi nie padnie, no zostało nam jeszcze 95 grzybków, żeby go przeklikać. Jak nie padnie, to ja idę się przebierać i znowu się zobaczymy po krótkiej przerwie. No, 70 grzyba zostało. Nieźle. Ale chyba nie padnie. Oj, coś czuję, że nie padnie. Nie, nie, nie. Dobra, wasting grzybów. Jeszcze ten, jeszcze 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobra. Nie ma sensu, trzeba sobie dozbierać pupili i wtedy go spróbować tam ciachnąć, nie? Więc ja idę się przebrać elegancko i widzimy się za moment. Zatem dobra, no tutaj szukałem itemków, tak szczerze wam powiem, że itemki mi dawały plus 20, to stwierdziłem, że nie ma najmniejszego sensu i trafiłem dwie brońki, jedna ze średnim rozrzutem, druga z całkiem sympatycznym, niewiele gorszym od tej, jaką posiadam aktualnie. Plus 68 dipsa, zamienimy sobie tutaj runkę, bo tutaj mamy lepszą, tutaj mamy 7, tutaj mamy 9. Tak więc zamienimy sobie runkę, odzyskajmy sobie gema, wrzućmy go tutaj, ulepszmy sobie to od razu razy 7. I jak to się tutaj prezentuje, plus 81, dobra, spoko. Odzyskajmy tego gema, dajmy to tutaj. Oczywiście zaczarujmy i te maski. Tutaj pyk, pyk. Tutaj nic, no i u siebie broń. Dobra, dajmy też golda w statystyki, bo już się tutaj raczej przebierał nie będę, że tak powiem. Wszystko w inta poleci, póki co. Dobra. Odpalamy SF Toolsa. W międzyczasie sobie też jeszcze zgarnąłem kluczyk z kopalni do strefy mroku. Tak więc wchodzimy sobie tutaj w SF Toolsa i sprawdzamy, co mamy do kliknięcia. Na bank tutaj jeszcze coś jest do kliknięcia. Oj, znowu ciągnie do tego EU18, nie? No chyba to jest znak, żeby coś z tego EU18 poklikać. Dobra.
EU6 i OK. Od razu strefa mroku i możemy tego piekła kliknąć raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć lożków. Dobra, raz, dwa, no. Ile na... Dobra, trzy, siedzi. I to jest ostatnie, jakiego mogę sobie na ten moment przeklikać. Ok. Idziemy do wieży. Wieżycę również sobie przeklikujemy. Na ilu procentach w sumie? <clears throat> Na 3%. No to średniawka, średniawka. <clears throat> Ale coś mi zaleciało w tym gardle. No ale dobra, jak go przeklikamy, to jesteśmy w stanie jeszcze kliknąć Dom Strachów i dwa razy piekło i na tym moje procenty aktualnie się kończą. Ale mamy jeszcze tornadko na bank do kliknięcia i co? No i na tym sobie zakończymy raczej ten odcineczek. Całkiem sympatyczny progres. Chyba zaczynałem 281 poziom, więc już 31 leveli wybite. Dobra, idziemy tutaj. I jego sobie klikamy na 2% i później klikamy sobie piekło na 2% obydwa lochy. <clears throat> No kurczę, co jest z tym gardłem? Chyba mi wysiada. Za dużo streamy, odcinki. Ulala, muszę się bardziej oszczędzać. Dobra, idziemy. <laughs> Dlatego ten odcinek trafi do was za miesiąc. Ale klasik. Nie no dobra, nie będę tak gadał głupot. Dobra, dwa piekiełka i na tym kończymy strefę światła, czy też mroku. Doklikujemy jeszcze tornado do jakiegoś bloka i kończymy ten odcinek. Tak jak mówię, no ten odcinek się pojawi w wtorek. We wtorek i prawdopodobnie w piątek się pojawi również coś, ale nie wiem, czy z Glass Cannona, czy też z EU18. No to też zależy, nie? Jakie będą eventy i w ogóle, nie? Jak będzie event epicki, to może z Glass Cannona. Jak nie będzie eventu epickiego, no to chyba z EU18. Albo też podsumowanie Helvatora. No zobaczymy, jaki będzie ten. Zobaczymy to wszystko, zobaczymy, jak się gwiazdy ułożą. Powiedziałem w przeciągu kilku sekund tyle razy zobaczymy, że sam nie wiem, co zobaczymy, nie? Dobra, siedzi Skibidi 313. Tornadko. Ładujemy sobie tutaj od buta. Pyk. Następny też powinien nam paść. No kurczę, plus 69 damage'u więcej na broni, to oni muszą nam tutaj padać, chcąc nie chcąc. No ale ten 314 bym dobił, nie? 314 bym dobił i to by było chyba na tyle, a o ile w ogóle tego nietoperza przeklikamy, bo prawdopodobnie następny też jest na siłę, nie?
No, dokładnie tak. Przeklęte wojowniki. Dobra, 314, no i klikamy, bo już tutaj wojownika nie ma, więc oni nam tutaj powinni padać jak masło. Oczywiście do następnego wojownika, który jest prawdopodobnie teraz. O, też nam padł. Plecak pełen cashu. Wejdźmy sobie. O, ile picków, panie. Ile picków. What tego. No dobra. Coś, co jest za golda. Nic nie jest za golda, no szkoda. Dobra, jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Tutaj mamy wojownika, ale on też jest bliski do przeklikania, więc może 315 nawet poziom dobijemy. Kto to wie, kto to wie, na pewno nie ja. No chyba, że nam nie padnie. Daję sobie na niego 60 grzybków, jak nam nie padnie, no to trudno. Na tym zakończymy ten odcinek. Żeby nie było, że się nie staram dociskać. Dociskamy oczywiście sobie lożki. Tyk. No ale tutaj już widzę, że 30 grzybków mi zostało na niego. Więc o, ale była bliska próba, nie? Już myślałem, że jednak się coś ruszy. Dwie bliskie próby były. 200 tysięcy HP mu zostawiłem i milion. Tak więc 9 grzybków ostatnie. I koniec. Ostatni. No, niestety, guys. Niestety, guys. Wyszło jak zawsze, czyli progresik zrobiony. Mam nadzieję, że będziecie ukontentowani tym odcineczkiem. Życzę wam miłego dnia, wszystkiego dobrego, trzymajcie się i nara!